Pobawmy się w format klasa czy obciach.
Odpowiedzi na Slacku po 23.
Kiedyś uważałem, że to klasa, ale biorąc pod uwagę to, jak szybko społeczeństwo się wypala i jak dużo spędza czasu przed komputerem, przed komunikatorami, to jednak korekta obciach.
Selfie z klientem po zamknięciu deala.
Myślę, że klasa. Kiedyś uważałem w drugą stronę, że to obciach, że jakby lansowanie się, zwłaszcza z popularnymi klientami czy z dużymi klientami, to był obciach, ale uważam, że nie ma nic złego w pochwaleniu się publicznym sukcesem, więc klasa.
Nagroda Przedsiębiorca Roku, ale sponsorowana.
Zawsze obciach. Uważam, że sponsoring jakichkolwiek nagród jest po prostu obciachem.
Płacenie za VIP networking.
Klasa. Zawsze klasa. Dojście do najbardziej topowych osób z kategorii, w której się rywalizuje, w której się współdziała, tudzież rzeczy, które możemy poprawić dzięki właśnie takiemu networkingowi, zawsze klasa.
Publiczne krytykowanie konkurencji.
Tutaj powiedziałbym, że to zależy pewnie od tego, co zrobiła ta konkurencja i jakie mamy za tym idące przesłanie. Natomiast generalnie jakbym miał ogół, nie znając backgroundu, to jednak obciach.
Publicznie chwalisz się przychodami.
Budowanie publiczne i mówienie, na jakimś jest etapie w firmie, może rozwijać innych przedsiębiorców, więc zdecydowanie klasa.
Zaobserwuj nas po więcej treści.